TSR generalnie jest nurtem, ja często mówię tak pół żartem, pół serio, bardzo mocno heretyczny. Dlaczego heretyczny? Dlatego, że przewraca do góry nogami bardzo wiele takich credo i bardzo wiele takich przekonań, no to, które są przekazywane na przykład w ogóle studentom psychologii, są przekazywane psychoterapeutom, terapeutom. One jakby mają swoją historię oczywiście, ponieważ psychoterapia, tak samo jak psychopatologia, ma swoją bardzo długą historię, trwającą co najmniej 100 lat. W związku z czym tutaj wystarczająco dużo czasu minęło po to, żeby kształtowały się i wzmocniły się pewne postawy, które determinują określony sposób myślenia. A TSR, tak na dobrą sprawę, jest takim nurtem, o którym my zaraz, ale spróbujmy przewrócić ten dom i popatrzmy na to z takiej perspektywy, no to, której jakby do tej pory nie patrzyliśmy. Dlatego TSR rzeczywiście zmierza w kierunku tego, żeby przewrócić jakby trochę ten porządek i przedstawić jakby inną perspektywę, nie zaprzeczać i nie zwalczać i nie powiedzieć tamto to jest B albo tamto to jest gorsze i tak dalej, ponieważ ja muszę Państwu powiedzieć, że ja jestem absolutnie przekonany o tym, że nie ma lepszych i gorszych nurtów psychoterapeutycznych. Wszystkie są takie same. Cała zabawa polega na tym, czy ja jestem w stanie się utożsamiać jakby z takim nurtem, czy ja jestem w stanie założyć jakby właśnie taki garnitur, no, w którym będę się dobrze czuł jako terapeuta, psychoterapeuta. Ale nie dlatego, że te są bardziej efektywne od tamtych, bo no, proszę popatrzeć jakby pod kątem tego, jakie istnieją kryteria do tego, żeby powiedzieć na przykład właśnie, czy terapia jest efektywna, czy nie. To jest bardzo wątpliwe i bardzo, tak powiem, pod znakiem zapytania.